Witajcie kochani w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Dzisiejszy odcinek będzie trochę inny niż były dotychczas. Yy, dzisiaj mamy grzybobranie, tak jak właśnie wam obiecałem, tak jak właśnie zrobiliście, wbiliście tyle łapek, ile trzeba. To właśnie yy, mamy, mamy teraz grzybobranie, jest to właśnie na grzyby sezon. Chociaż tu u mnie za bardzo yy, grzybków nie ma. Pewnie były w kilka dni wcześniej, yy, ale dzisiaj w nocy było zimno, było tylko trzy stopnie. Jedynie co mi się udało uzbierać, to jest tylko to. Zobaczcie. Nie jest źle, bo jest to zawsze coś na jakiś sosik, na susz będzie idealny. No, teraz właśnie już tak wracam do samochodu. Już na grzybach półtorej godzinki tak chodzę. Powiem wam, tak sobie właśnie na grzybkach lubię pochodzić trochę. Dla mnie to jest... Ogólnie lubię do lasu chodzić. Tak wam powiem, dla mnie jest to po prostu jakieś... E, taki odpoczynek. Chcę właśnie po lesie chodzić, a grzybki to jest tak jakby e, gratis od lasu. Tak wam mogę powiedzieć, takie niespodzianka dla mnie to szykuje las. Tak wam mogę to powiedzieć. Bo ja tak się właśnie w lesie uspokajam, tak się jakoś lepiej czuję. Tutaj od tych wszystkich sytuacji na świecie tak odchodzę w tym lesie. Tak mam swoje już, w lesie mam taki swój świat. O. Tak się odstresowuję. Tak samo właśnie jak na ryby jeździłem, tak samo sobie robiłem. Ale na rybki nie jeździmy już, bo nie mam karty chwilowo. Może za kilka lat się kartę zrobi. Zobaczymy. No. Ja ogólnie na grzybki dopiero jestem tak sam jadę dopiero drugi rok. Yy, powiem wam, że w pierwszym roku w tym lesie właśnie byłem i zebrałem takie całe wiaderko. Ale w tym roku no to jestem drugi raz na grzybach. Bo w tym pierwszym raz jakby to było sucho. I powiem wam, że wtedy tylko miałem jednego grzybka. A teraz wam powiem, że jak idę im dalej w las, no to już jak szedłem dalej w las, to w ogóle grzyba nie znalazłem. Teraz się właśnie już do samochodu wracamy. Mam takie fajne kalosze. Yy, bo mam takie buty trochę takiego jakby materiału, trochę z siatki. I te wszystkie igły, co są w tym, tutaj właśnie na tej ściółce leśnej, na tym dywanie, no to yy, wszystko by nam się tutaj przykleiło do tych butów. Później trzeba byłoby je prać, a tu się tylko przetrze te yy, kalosze, gumiaki, jak zwał, tak zwał. Tylko się je przetrze.
Yy, ściereczką, wodą przemyję i będzie git. One są z gumy, więc ten. No. Właśnie mówię, że tak sam na grzyby dopiero drugi rok jadę. Yy, wcześniej byłem z kolegą, tak z klasy byliśmy. I właśnie to mnie tak wciągnęło w te grzyby. Właśnie tak klasowo na grzybach byłem tak cztery lata temu. Yy, I to właśnie tak mnie wciągnęło w te grzyby. I teraz właśnie już jesteśmy na tych grzybkach. Drugi rok. I tak mnie to właśnie wkręciło. Tak sobie właśnie lubię sobie pochodzić po lesie, pozbierać. No. Czasami to jakieś zwierzątka się usłyszy fajnie. Jakieś ptaszki, sarny jak tutaj ryczą, jelenie raczej ryczą. Na szczęście jeszcze nie miałem żadnej, żadnej niespodzianki z dzikiem, na szczęście, więc jeszcze się nie boję po lesie chodzić, że tak wam powiem. No. Ja jakimś to profesjonalnym grzybarzem nie jestem. Yy, bo zbieram tylko te grzybki, które yy, najbardziej znam. Czyli jakieś podgrzybki, borowiki, czarne łebki. Kurde, plecak mi spada. Takie właśnie grzybki najbardziej yy, zrywamy. Dobrze, jeszcze jakieś takie opienki, coś tak znam, ale właśnie tak do nich nie jestem pewien, więc ich nie rwę. Jakąś kanię, potocznie zwaną sowa. Też właśnie jeszcze nie widziałem nigdy, a wiem jak wygląda. Widziałem, jadłem, ale nie miałem yy, sytuacji, żeby ją zerwać. Pewnie siedzi lis albo coś pewnie. Dobra, idziemy stąd. Tam ma chyba wylot. Tu ma, tam ma. No, kurde, sama natura, no. Ja grzybki jak rwę, no to rwę. A ja po prostu wykręcam i sobie je tutaj właśnie przerabiam od razu. To wyrzucam na ściółkę, to sobie przegnije fajnie. Będzie na kolejny rok ściółka fajna. Yy, wykręcam i tą ściółkę zaklepujemy. Później, tak wiecie, zakrywamy, żeby ona się nam nie, tak grzybnia, co tam się znajduje, żeby ona nam się tam nie zepsuła. No, co tutaj mamy? Nie ma grzybka. Właśnie jak byłem rok temu na grzybach, no to grzybki odcinałem czasami na sadzie, a to końcówki zostawiałem w tej ściółce. Ale dowiedziałem się, że jest to błąd, że to później psuje całą grzybnię, gnije to wszystko tam.
I to właśnie nie jest dobrze, więc robię właśnie tak. Powiem wam tak, że ile grzybiarzy, tyle, yy, tyle właśnie jest tych opinii na ten temat. Tyle właśnie jest tych wszystkich zdań. No. Tu pełno takie właśnie rośnie. Ja na nie właśnie mówię grzybki halucynki, homunculusy. Nie, homunculusy są, są takie duże właśnie grzyby. A takie to są grzybki halucynki. Może jest to grzyb jadalny, nie wiem. Nie znam się. Blaszki ma, więc takich nie rwiemy. Nie wiem, co to jest. Maślak? No nie wiem, nie wiem. Po prostu nie wiem. Zawsze zakrywamy, żeby grzybnia się tam nie zepsuła. A to no co? Zostawimy. Może jakiś sobie zwierzak zje. No. Jeszcze sobie właśnie zobaczymy, jaką będę miał pogodę mm, jutro. Może by się przejechało rano przed szkołą. Jutro się zaczynam lekcję zdalnie o dziesiątej czterdzieści, więc na spokojnie bym sobie właśnie mógł jutro. Yy, na spokojnie bym sobie właśnie mógł jutro. To to jest. E, blaszki, więc takiego nie rwiemy. Więc także na spokojnie bym sobie właśnie mógł jutro jeszcze rano, rano tak o szóstej na grzybki wyskoczyć. To chyba też nie jest żaden, no blaszki ma. No mówię, ja się na grzybach za bardzo nie znam, ale dopiero jestem na grzybach tak sam trzeci rok, więc ja mi się wydaje, że właśnie dużo grzybów omijam. Bo jak właśnie byłem z kolegą na tych grzybach cztery lata temu w gimnazjum, no to yy, to właśnie wtedy ja szedłem, a on szedł za mną i grzyby zbierał, takie nawet duże, prawda, takie yy, homunculusy, jak ja to nazywam na nie. Więc możliwe właśnie, że ja tutaj coś tu zawsze ominę. Na początku lasu tyle zerwałem, później może jakieś cztery sztuki od godzinki i już nic, ale nie, nie chce mi się tutaj pojawić na moje oczy. Nawet nie mam zrobionego zdjęcia jeszcze do miniaturki. Co to jest? Halucynka. Mogą się pojawić kom-, ale fajny, ładny grzyb, zobaczcie. Mogą się pojawić komentarze teraz, takie ładne grzyby, takie tam z blaszkami, nie rwiesz ich. Po prostu no nie rwę, no bo nie wiem, co jest za grzyb, nie chcę tam też jakoś truć rodziny, siebie. Więc po prostu jak nie wiem, to nie rwę, taka jest moja zasada. Zostawię, może zje to jakiś zwierzak, dzik albo coś. Sarna, oni chyba grzyby jedzą.
Ja się mówię, że nie rwiem, nie rwę. Teraz czekajcie, muszę iść w tą stronę, dobra. To jeszcze właśnie przy okolicy się znajdzie jakiegoś grzybka jeszcze. Ja was nie będę długo zamulać, bo to nie ma sensu. Jakbym jakiegoś grzybka, podgrzybka, borowika znalazł, no to... Yy, o właśnie, zobaczcie, zobaczcie, mamy już. Już tu mamy, mówisz i masz, Jakub. O, chwytamy sobie go tak od dołu. Wykręcamy. O, wyciągamy, zakrywamy ściółkę. I to sobie zawsze to odcinam, tak jakoś tak w tym miejscu. O. I taki właśnie ładny, nie wiem, co to jest, chyba, chyba podgrzybek. Nie znam się, po prostu jak wiem, że od dołu jest takie... Kurczę, nie chcę mi się tu wyostrzyć. Że od dołu właśnie jest to takie... Taka miękki rureczki, jak to się nazwie, no to wiem, że to jest grzyb jadalny, zawsze jeszcze w domu tata sprawdzi. No. O, tak to zawsze. O, się później umyję w domu. No. Nie piszcie do mnie hejtu, możecie pisać porady odnośnie tych moich grzy grzybobrań. No ja się mówię, nie znam, z chęcią czegoś nauczę. A jestem z Wielkopolski, jakby ktoś chciał na grzybki iść, to czegoś mi mnie poduczyć, no to zapraszam. A jestem w lesie w Antoninie. Teraz właśnie tutaj mieliśmy dwa grzybki, no to musimy się tutaj w okolicy rozejrzeć. Mogą jeszcze być inne grzybki, takie same. Bo to jest właśnie najczęściej takie zgromadzenia, tak jakby kolonia, to możemy nazwać. Co to jest? Nie, to nie jest chyba, nie, to blaszki ma to nie. Tego nie rwiemy. A to? To, to też chyba nie. Ode mnie się dużo na grzybach nie nauczycie, ale jak wam mówię, obiecałem, tak zrobię. Też właśnie dawno odcinka żadnego nie miałem u mnie na siebie na kanale, ponieważ czasu nie ma też właśnie przez tą sytuację na, na kraju, na świecie. Też jest cokolwiek ciężko zrealizować, bo dochodzą inne wtedy jakieś obowiązki. I tak to właśnie to wszystko yy, wygląda. Ja może jak coś fajnego znajdę, to wam tutaj jeszcze puszczę, ale chwilowo nic tutaj takiego, co ja bym zerwał, nie widzę. Po prostu nie widzę. Jeszcze może byśmy się przejechali do innego lasu gdzieś, na Chynowy albo gdzieś. Albo na Czarny Las, zobaczymy jeszcze.
Chyba albo może pojedziemy się dopiero jutro. Zobaczymy, jaka właśnie będzie pogoda w nocy. Bo wilgotno jest w miarę, nie jest jakoś mocno wilgotno, ale jest wilgotno, żeby grzyb rósł. Ta ściółka jest mokra. Widać, widać po moich kaloszach, gumiakach. Jak zwał, tak zwał. Właśnie tutaj, żeby było ciepło nocą, to grzybek urośnie szybciutko, fajnie. Ja sądzę, że na przykład taki grzybek, no to to jest w nocy taki grzybek urósł. Bo taki to chyba dwudniowy mi się wydaje, że będzie. No. No, ja tutaj się na razie z wami pożegnam. Zobaczymy się już, jak będę przy samochodzie, albo będzie jakiegoś grzybka sobie znajdziemy, więc trzymajcie się i do zobaczenia. Dobra, jeszcze moi mili, ja tutaj się już zbliżam do samochodu. Tutaj kończymy. Zebrałem może jeszcze osiem grzybków, nie nagrywałem wam tego. Ja tylko nie powiedziałem wam jednej słusznej uwagi, na przykład przy wyrywaniu grzyba, takiego trującego, że jak wyrywamy grzyba, przytrzyma, przytrzymujemy tak zawsze ściółkę, wtedy nie będziemy wyrywali tutaj całej, yy, tam grzybnia się znajduje, nie? Może wam to zademonstruję jeszcze. To może jakiś położymy telefon, żeby nam tutaj się nic nie wyłączyło. Poczekajcie, ogarniemy ten temacik. Może o kalosza, o kalosza nie dało rady. Może nie, nie damy rady zrobić, nie pokażę wam. Niestety, no ale wiecie, o co chodzi, nie, że jak mamy tak, przytrzymujemy, dopiero teraz go wyrywamy, nie? O to właśnie chodzi. Dobra, kochani, ja się do samochodu zbliżam, bo to już chyba nic ciekawego nie znajdziemy. Teraz ładna się pogoda robi, słoneczko. O, zobaczcie, jaki ładny. Więc ja mówię, przytrzymujemy i wyciągamy, nie? Ja tu dam radę na, na filmiku zrobić, ale... O, teraz mi się urwało. O, dobra. Ale takiego właśnie, o, ładnego podgrzybka mamy już gotowego. Idziemy dalej. Teraz tu sobie właśnie poszukamy w okolicy jeszcze grzybków, mogą gdzieś być. Jakieś właśnie braciszki, siostrzyczki. No, kochani. Oczekujcie właśnie teraz jeszcze odcinków. Jutro będzie odcinek pewnie kolejny. Yy, nie mówię, że będzie daily, no bo to mi nie wychodzi, jak wam mówię, że daily jest. Jak będę miał jakiś materiał nagrany, no to wtedy właśnie wam yy, Wrzucę, nie? Będziecie mieli właśnie odcinki dawane na bieżąco. A ja się z wami żegnam. Pamiętajcie o łapce w górze, o subskrypcji i o udostępnieniu, jak macie taką okazję na jakichś grupach na Messengerze albo cokolwiek. Więc na chwilę obecną tylko tyle grzybków, coś się tutaj dozbierało. Jest według mnie dobrze. Tutaj z dwie, trzy tacki grzybków będą. A my się żegnamy i trzymajcie się. Cześć.